Wiem, że jeszcze zostało nam 2 minuty. Poleci ten trailer. Generalnie to, co widać, to powstało na silniku Unity. Oczywiście jest to wersja Unity Pro. Unity, darmowa wersja, możecie wejść sobie na unity3d.com, można ściągnąć ten engine za darmo i zacząć się już nim bawić, to znaczy poznawać go. To jest naprawdę potężne narzędzie, które umożliwia stworzenie naprawdę dobrych gier. Jeżeli już zaczniecie tworzyć w Unity 3D, to można oczywiście zakupić wersję Pro, która umożliwi Wam używanie wszystkiego to, co ma UDK już praktycznie, czyli właśnie wszelkich zaawansowanych możliwości silnika. Tego typu produkcja wymaga już właśnie użycia Unity Pro. Jednak my myślimy, że game design w sumie gdzieś tam powinien zaczynać się, szczególnie jeżeli ktoś zaczyna od takiej produkcji, od prostych rzeczy. Tak zwane less is more. To się gdzieś tam takie słowo kluczowe przewija, że zacząć od czegoś prostego, prostego pomysłu, który da się zrealizować i później to przenieść jakby w życie właśnie, tworząc grę. To właśnie AA Indie. Chciałbym serdecznie również zaprosić Was na nową platformę, którą otwieramy, to jest mepi.tv. Mepi.tv będzie między innymi hostowało najlepsze wykłady, które się pojawią właśnie na Game Day. Również tam znajduje się cały nasz podcast związany właśnie ze stworzeniem gier za darmo, właśnie w Blenderze, za pomocą darmowych narzędzi właśnie w Unity. Również UDK jest darmowy. Także tu możecie sobie wejść, zobaczyć tak naprawdę, z czym to się je, od czego w ogóle zacząć. Są tam przykłady. Pierwsze jakby, jeżeli macie się zetknąć z game designem, jest to polecam serdecznie. Ta platforma będzie się rozwijać właśnie dzięki Community Power, czyli to, co zostanie wrzucone tak naprawdę tam, będzie to, co my będziemy wrzucać tam. Chcemy również zaprosić Was do tego, żeby także się podzielić z tym na forum lub właśnie na platformie. Dziękujemy bardzo za wysłuchanie nas.